Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego czasami budzisz się z uczuciem niepokoju, jakby coś w twoim życiu było niekompletne? Dziś podzielę się z tobą trzema potężnymi słowami, które Ojciec Pio objawił, że powinniśmy wypowiadać przed snem, a które mogą całkowicie odmienić twoje życie. Jeśli szukasz prawdziwego spokoju i ochrony, musisz to usłyszeć, zanim będzie za późno. Ojciec Pio z głęboką mądrością i specjalnym połączeniem z Bogiem pozostawił nam to nauczanie, o którym wielu nie wie i które niestety ignorujemy każdej nocy. Te trzy proste słowa mają moc przekształcenia twojego odpoczynku, twojego przebudzenia i całego twojego życia. Jeśli czujesz, że troski cię przytłaczają lub że czegoś brakuje w twoim życiu duchowym, ta wiadomość jest specjalnie dla ciebie. Zanim ujawnię te trzy transformujące słowa, chcę, abyś wiedział, że tysiące ludzi już doświadczyło znaczących zmian w swoich życiach, stosując tę praktykę Ojca Pio. Nie jest to zbieg okoliczności, że czytasz tę wiadomość właśnie teraz. Jeśli wierzysz w moc nauk Ojca Pio, napisz w komentarzach: jestem gotowy, aby otrzymać to błogosławieństwo. To, czym się z tobą podzielę, to nie puste słowa, ale trzy konkretne działania, których nauczył nas Ojciec Pio, poparte latami doświadczenia duchowego i świadectwami przemiany. Każde z tych słów ma specjalny cel, a gdy wypowiadamy je przed snem, otwieramy drzwi do niezwykłej ochrony w naszym życiu. Zanim kontynuuję, kliknij przycisk subskrypcji i włącz dzwonek powiadomień. Dlaczego? Ponieważ co tydzień ujawniam potężne sekrety, takie jak ten, które mogą zmienić twoje życie. Nie przegap żadnej z tych specjalnych wiadomości, które pomagają tysiącom ludzi. Troski, stres i problemy mogą wydawać się cięższe w nocy, ale po poznaniu i zastosowaniu tych trzech słów Ojca Pio zauważysz natychmiastową różnicę w swoim życiu. Twój odpoczynek będzie głębszy, twoje przebudzenie bardziej pełne nadziei, a twoje dni będą wypełnione nowym światłem. Ojciec Pio przez całe swoje życie poświęcał się pomaganiu ludziom w znalezieniu drogi do pokoju i ochrony. Wśród jego licznych nauk jest jedna, która wyróżnia się szczególnie: znaczenie naszych ostatnich słów przed snem. Ta praktyka, którą się z tobą podzielę, ma moc przekształcenia nie tylko twoich nocy, ale każdego aspektu twojego życia. Wielu z nas prowadzi zabiegane życie, biegnąc z miejsca na miejsce, stawiając czoła ciągłym wyzwaniom: praca, rodzina, obowiązki. Wszystko to gromadzi się w naszych umysłach. Kiedy nadchodzi noc, Ojciec Pio doskonale rozumiał tę codzienną walkę. Obserwował, jak jego naśladowcy, ludzie tacy jak ty i ja, niosą ciężkie troski aż do momentu zasypiania.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak wiele osób budzi się zmęczonych, mimo że spało wystarczająco długo? Albo dlaczego niektóre ranki budzisz się z uczuciem ciężaru w sercu? Ojciec Pio odkrył, że tak się dzieje, ponieważ nie kończymy właściwie naszego dnia. To jak zostawienie drzwi swojego domu otwartych w nocy, cokolwiek może wejść. Trzy słowa, których nauczył nas Ojciec Pio, działają jak klucz, który zamyka drzwi dla negatywności i otwiera portale ochrony. Nie są to magiczne słowa, ale konkretne działania, które gdy są wykonywane z szczerością, mają moc przekształcenia naszego nocnego doświadczenia, a w konsekwencji całego naszego życia. Wyobraź sobie na chwilę, że twój umysł jest jak pokój. W ciągu dnia ten pokój wypełnia się różnymi przedmiotami, troskami, lękami, radościami, nadziejami. Kiedy nadchodzi noc, musimy uporządkować ten pokój przed odpoczynkiem. Trzy słowa Ojca Pio są jak klucz do idealnego uporządkowania tej wewnętrznej przestrzeni. Moment przed snem jest szczególnie potężny, ponieważ wtedy nasz podświadomy umysł jest najbardziej otwarty. Ojciec Pio wiedział, że ostatnie słowa i myśli, które mamy przed snem, nadal działają w naszym duchu przez całą noc. Dlatego tak bardzo nalegał na znaczenie tego momentu. Zanim ujawnię te trzy transformujące słowa, chcę, abyś zrozumiał coś kluczowego. Ich moc nie leży w prostym, mechanicznym powtarzaniu. Ojciec Pio podkreślał, że powinny one pochodzić z serca, z szczerością i prawdziwą intencją. Tylko wtedy mogą objawić całą swoją moc w twoim życiu. Pierwszym słowem, którego nauczył nas Ojciec Pio, aby wypowiadać przed snem, jest dziękuję. Ale nie chodzi tu o proste, powierzchowne podziękowanie. Ojciec Pio pokazał nam, że istnieje specjalny sposób dziękczynienia, który ma moc całkowicie przekształcić nasze życie podczas snu. Kiedy dziękujemy przed snem, uznajemy całe dobro, które istnieje w naszym życiu, nawet pośród trudności. Ojciec Pio wyjaśniał, że często tak bardzo skupiamy się na naszych problemach, że zapominamy dostrzegać błogosławieństwa, które nas otaczają. To jak noszenie ciemnych okularów, które pozwalają nam widzieć tylko negatywne rzeczy. Wiesz, dlaczego Ojciec Pio tak bardzo nalegał na dziękczynienie przed snem? Ponieważ odkrył, że wdzięczność ma transformującą moc nad naszym duchem. Kiedy jesteśmy wdzięczni, nasz umysł się reprogramuje, nasze serce się otwiera, a nasze życie zaczyna się zmieniać. To jak zapalenie światła w ciemnym pokoju. Nagle wszystko staje się jaśniejsze.
Praktyka wdzięczności, której nauczył nas Ojciec Pio, ma trzy fundamentalne aspekty. Po pierwsze, powinniśmy dziękować za oczywiste błogosławieństwa, naszą rodzinę, nasz dom, naszą pracę, nasze zdrowie. Po drugie, i to jest bardzo ważne, powinniśmy dziękować za trudności, z którymi się borykamy. Tak, dobrze słyszysz. Ojciec Pio mówił, że próby są zamaskowanymi okazjami do naszego wzrostu. Trzeci aspekt, i być może najpotężniejszy, to dziękczynienie za to, co ma nadejść. Ojciec Pio nauczył nas, że kiedy dziękujemy z wyprzedzeniem, okazujemy głębokie zaufanie planom Boga dla naszego życia. To jak zasianie nasienia błogosławieństw na następny dzień. Ale jak możemy wprowadzić w życie to nauczanie Ojca Pio? Jest to prostsze niż się wydaje. Przed snem poświęć kilka minut na przypomnienie sobie swojego dnia. Pomyśl o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczny. Mogą to być duże lub małe rzeczy. Może to być uścisk ukochanej osoby, pyszny posiłek, rozwiązany problem lub po prostu fakt, że jesteś żywy i możesz oddychać. Ojciec Pio nauczył nas, że wdzięczność powinna być konkretna. Zamiast mówić dziękuję za wszystko, zidentyfikuj konkretne sytuacje. Na przykład dziękuję za telefon od mojego syna tego ranka, dziękuję za siłę do stawienia czoła temu wyzwaniu w pracy, dziękuję za spokój, który czuję w tej chwili. Kiedy praktykujemy wdzięczność w ten sposób, dzieje się coś niezwykłego. Nasz mózg zaczyna naturalnie szukać więcej powodów do wdzięczności. To jak trenowanie mięśnia. Im bardziej go ćwiczymy, tym silniejszy się staje. Ojciec Pio zauważył, że ludzie, którzy praktykowali tę formę wdzięczności przed snem, zaczynali dostrzegać więcej błogosławieństw w swoich życiach. Ponadto wdzięczność ma bezpośredni wpływ na jakość naszego snu. Kiedy zasypiamy z wdzięcznym sercem, nasz sen jest głębszy i bardziej regenerujący. Ojciec Pio wyjaśniał, że dzieje się tak, ponieważ wdzięczność uwalnia naszego ducha od niepotrzebnych ciężarów, które zwykle dźwigamy. Specjalną praktyką, którą polecał Ojciec Pio, jest trzymanie małego notesu przy łóżku. Przed snem zapisz trzy powody do wdzięczności. Nie muszą to być wielkie wydarzenia. Czasami najbardziej znaczące błogosławieństwa przychodzą w postaci małych chwil. Uśmiech, promień słońca, filiżanka gorącej kawy. Ta praktyka wdzięczności, której nauczył nas Ojciec Pio, jest jak klucz, który otwiera pierwsze drzwi do nocy pełnej spokoju i przebudzenia pełnego nadziei. To pierwszy krok do przekształcenia nie tylko naszych nocy, ale całego naszego istnienia. Drugim słowem, którego nauczył nas Ojciec Pio, aby wypowiadać przed snem, jest przebacz. Ta praktyka jest fundamentalna, aby uwolnić nasze serce od wszystkiego, co uniemożliwia nam prawdziwy odpoczynek.
Ojciec Pio rozumiał, że często kładziemy się spać, dźwigając ciężary, które do nas nie należą. Czy zauważyłeś, jak błędy dnia, nawet te najmniejsze, wydają się olbrzymie, kiedy kładziemy się spać? Ojciec Pio wyjaśniał, że dzieje się tak, ponieważ nasze sumienie naturalnie dąży do pokoju, a ten pokój przychodzi tylko wtedy, gdy jesteśmy szczerzy wobec siebie i Boga co do naszych działań. Ale uwaga! Kiedy mówimy o uznaniu naszych błędów przed snem, nie chodzi o dręczenie się poczuciem winy lub żalu. Ojciec Pio uczył, że ten moment uznania powinien być aktem miłości do siebie. To jak czyszczenie rany, może trochę boleć, ale jest konieczne, aby się zagoiła. Praktyka przebaczenia, którą pozostawił nam Ojciec Pio, ma kilka poziomów. Pierwszy to uznanie naszych własnych błędów z uczciwością. Nie musimy robić wyczerpującej listy każdego małego błędu, ale zidentyfikować te postawy lub słowa, które wiemy, że nie były poprawne. To moment szczerości wobec siebie. Drugi poziom to proszenie o przebaczenie z szczerym sercem. Ojciec Pio nalegał, że nie chodzi o magiczną formułę ani zapamiętane słowa, ale o szczery dialog z Bogiem, uznanie naszych ograniczeń i naszą chęć bycia lepszymi. To jak rozmowa z kochającym ojcem, który już zna nasze serce. Ale jest trzeci poziom, o którym wiele osób zapomina. Przebaczenie sobie. Ojciec Pio zauważył, że wiele osób mogło prosić o przebaczenie Boga i innych, ale nadal dźwigało ciężar samokrytyki i osądzania siebie. Ten krok jest kluczowy, aby zamknąć cykl przebaczenia. Jak możemy wprowadzić w życie to nauczanie Ojca Pio? Przed snem poświęć kilka minut na refleksję nad swoim dniem, nie jak surowy sędzia, ale jak zrozumiały obserwator. Zapytaj siebie, co mogłem zrobić lepiej dzisiaj? Kogo mogłem zranić swoimi słowami lub działaniami? W jakim momencie nie postępowałem zgodnie ze swoimi wartościami? Ojciec Pio nauczył nas, że to ćwiczenie powinno być natychmiastowe po konkretnym akcie przebaczenia. Może to być tak proste jak powiedzenie: rozpoznaję moje błędy i zobowiązuję się być lepszym jutro. Ważne jest, aby te słowa wychodziły z serca i były poparte prawdziwą chęcią zmiany. Ważne jest również, aby zrozumieć, że ta praktyka nie dotyczy tylko wielkich błędów. Czasami to małe postawy najbardziej ciążyły na naszym sumieniu. Ostre słowo do członka rodziny, moment niecierpliwości w pracy, negatywna myśl, którą żywiliśmy bardziej niż to konieczne. Ojciec Pio wyjaśniał, że kiedy praktykujemy to nocne uznanie, dzieje się coś cudownego. Zaczynamy być bardziej świadomi naszych działań w ciągu dnia. To jakbyśmy zapalili wewnętrzne światło, które pomaga nam podejmować lepsze decyzje w teraźniejszości.
Ta praktyka ma również bezpośredni wpływ na jakość naszego snu. Kiedy kładziemy się spać z lekkim sercem, po tym jak uznaliśmy i uwolniliśmy się od naszych błędów, nasz odpoczynek jest głębszy i bardziej regenerujący. Ojciec Pio mówił, że to jak kładzenie się spać po sprzątaniu i uporządkowaniu naszego wewnętrznego domu. Trzecim i ostatnim słowem, którego nauczył nas Ojciec Pio, aby wypowiadać przed snem, jest ufam. To słowo pozornie proste zawiera jeden z najpotężniejszych aktów, jakie możemy wykonać przed snem. Całkowite powierzenie naszych trosk. Ojciec Pio odkrył, że wiele osób spędza bezsenne noce, ponieważ przywiązuje się do sytuacji, których nie mogą kontrolować. Ile razy kładłeś się spać, myśląc o problemach, które nie mają natychmiastowego rozwiązania, troskach o pracę, rodzinę, zdrowie, przyszłość. Ojciec Pio rozumiał, że te troski są jak łańcuchy, które nas więżą, uniemożliwiając nam prawdziwy odpoczynek. Dlatego nauczył nas praktycznego sposobu uwolnienia się od tych ciężarów. Praktyka zaufania, którą nam pozostawił Ojciec Pio, nie jest prostym wyznaniem wiary, ale świadomym aktem powierzenia. Momentem, w którym decydujemy się uwolnić od wszystkiego, co nas przytłacza. To jak opróżnienie ciężkiego plecaka, który nosiliśmy przez cały dzień. Każda troska, którą powierzamy, to jeden ciężar mniej, który dźwigamy. Ale jak możemy praktykować to powierzenie w skuteczny sposób? Ojciec Pio nauczył nas prostego, ale głębokiego sposobu. Przed snem zidentyfikuj trzy główne troski, które są w twojej głowie. Nie próbuj ich minimalizować ani usprawiedliwiać. Po prostu rozpoznaj je takimi, jakie są. Następny krok jest kluczowy. Dla każdej zidentyfikowanej troski musimy dokonać świadomego oświadczenia powierzenia. Na przykład, ta sytuacja w mojej pracy, która mnie martwi, powierzam ją. Nie mogę jej rozwiązać, gdy śpię, więc wybieram zaufanie. To akt mądrości, aby rozpoznać, że jest czas na działanie i czas na odpoczynek. Ojciec Pio wyjaśniał, że często opieramy się temu powierzeniu, ponieważ czujemy, że jest to forma porzucenia lub nieodpowiedzialności. Nic nie mogłoby być dalej od prawdy. Powierzenie naszych trosk przed snem jest aktem inteligencji emocjonalnej i duchowej. To uznanie, że potrzebujemy odpoczynku, aby stawić czoła wyzwaniom z odnowioną energią. Specjalną praktyką, którą polecał Ojciec Pio, jest wizualizowanie każdej troski jako przedmiotu, który wkładamy do pudełka. Zamykając to pudełko, dokonujemy świadomego aktu zaufania, że rozwiązania nadejdą we właściwym momencie. Nie chodzi o zaprzeczanie problemom, ale o wybór, aby nie pozwolić im odebrać nam spokoju w nocy.
Ta praktyka zaufania ma natychmiastowy wpływ na nasz układ nerwowy. Kiedy świadomie decydujemy się uwolnić od naszych trosk, nasze ciało reaguje. Napięcie w ramionach maleje, oddech staje się głębszy, a nasz umysł zaczyna się uspokajać. Ojciec Pio zauważył, że ludzie, którzy praktykowali to nocne powierzenie, budzili się z większą klarownością umysłu i energią. Ponadto ta praktyka uczy nas czegoś cennego na temat kontroli. Ojciec Pio wyjaśniał, że duża część naszej nocnej niepokoju wynika z chęci kontrolowania sytuacji, które są poza naszym zasięgiem. Kiedy praktykujemy powierzenie, uczymy się odróżniać to, co możemy zmienić, od tego, co musimy zaakceptować. Ważnym aspektem tej praktyki jest jej regularność. Ojciec Pio nalegał, aby powierzenie stało się nocnym nawykiem, tak naturalnym jak mycie zębów. Z czasem zauważysz, że troski tracą swoją moc nad tobą, nie dlatego, że magicznie znikają, ale dlatego, że uczysz się radzić sobie z nimi w mądrzejszy sposób. Te trzy słowa dziękuję, przebacz i ufam tworzą pewną drogę do nocy pełnej pokoju i dni pełnych nadziei. Są jak trzy klucze, które używane razem otwierają drzwi do pełniejszego i chronionego życia. Wyobraź sobie na chwilę, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś każdej nocy przed snem praktykował te trzy słowa z szczerością. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka z wdzięcznym sercem, wolnym od winy i bez ciężaru trosk. Ojciec Pio zapewnił nas, że ta transformacja jest możliwa dla każdego z nas. Piękno tych praktyk leży w ich prostocie. Nie wymagają godzin poświęcenia ani skomplikowanych rytuałów. Potrzebujesz tylko kilku minut przed snem i serca gotowego do wzrostu. Ojciec Pio rozumiał, że w prostocie tkwi prawdziwa moc duchowej transformacji. Przypomnijmy sobie razem te trzy kroki. Po pierwsze, podziękuj za wszystko, co masz i za to, co ma nadejść. Ten akt wdzięczności otwiera twoje serce na przyjęcie większych błogosławieństw. Po drugie, rozpoznaj swoje błędy i uwolnij swoje sumienie poprzez przebaczenie. Ta szczerość wobec siebie pozwala ci rosnąć i stawać się lepszym z każdym dniem. Po trzecie, powierz swoje troski i zaufaj, że wszystko ma swój czas i rozwiązanie. Ojciec Pio zauważył, że ci, którzy praktykują te trzy słowa, doświadczają zauważalnych zmian w swoich życiach. Nie tylko jakość snu się poprawia, ale także zaczynają patrzeć na życie z innej perspektywy. Problemy nie znikają magicznie, ale nasza zdolność do radzenia sobie z nimi się wzmacnia. Zapraszam Cię do wprowadzenia w życie tych trzech słów już tej nocy przed snem.
Nie czekaj, aż okoliczności będą idealne. Nie czekaj, aż poczujesz się całkowicie gotowy. Moment, aby zacząć, jest teraz, jak mówił Ojciec Pio. Każda noc jest nową okazją do przekształcenia naszego życia. Rozważając słowa i praktyki przekazane przez Ojca Pio, zdajemy sobie sprawę, że nie są one jedynie duchowymi radami, ale praktycznym przewodnikiem do pełniejszego i bardziej spokojnego życia. Prostota tych trzech słów, dziękuję, przebacz i ufam, kryje w sobie transformującą moc, dostępną dla każdego, niezależnie od wiary czy przekonań. Wprowadzając te praktyki do naszej nocnej rutyny, robimy znaczące kroki w kierunku bardziej zrównoważonego i szczęśliwego życia. Wdzięczność, jako pierwsze słowo nauczane przez Ojca Pio, przypomina nam o znaczeniu rozpoznawania i doceniania błogosławieństw w naszym życiu. Często jesteśmy tak skupieni na naszych problemach i wyzwaniach, że zapominamy docenić dobre rzeczy, które nas otaczają. Praktykując wdzięczność przed snem, trenujemy nasz umysł, aby patrzeć na świat z bardziej pozytywnej i pełnej nadziei perspektywy. To nie tylko poprawia jakość naszego snu, ale także pomaga nam stawić czoła codziennym wyzwaniom z większą odpornością i optymizmem. Ponadto wdzięczność łączy nas z innymi w głębszy i bardziej znaczący sposób. Kiedy wyrażamy naszą wdzięczność wobec ludzi w naszym życiu, wzmacniamy nasze relacje i tworzymy środowisko miłości i wzajemnego wsparcia. Jest to szczególnie ważne w świecie, w którym często czujemy się odłączeni i izolowani. Wdzięczność przypomina nam, że nie jesteśmy sami i że zawsze jest coś lub ktoś, za co możemy być wdzięczni. Drugie słowo, przebacz, uczy nas znaczenia uwolnienia uraz i win przed snem. Często dźwigamy ciężar naszych błędów i żalów, co może uniemożliwić nam prawdziwy odpoczynek. Praktykując przebaczenie, uwalniamy się od tych ciężarów emocjonalnych i otwieramy się na uzdrowienie i wewnętrzny pokój. Nie oznacza to, że powinniśmy zapominać lub minimalizować nasze błędy, ale raczej, że powinniśmy je rozpoznawać i uczyć się na nich, abyśmy mogli iść naprzód z lżejszym i bardziej otwartym sercem. Przebaczenie uczy nas również znaczenia samowspółczucia. Często jesteśmy dla siebie najsurowszymi krytykami i możemy być dla siebie zbyt surowi z powodu naszych błędów i porażek. Praktykując przebaczenie, uczymy się traktować siebie z większą łagodnością i zrozumieniem, uznając, że jesteśmy ludźmi i popełniamy błędy. Pomaga nam to pielęgnować zdrowszą i bardziej kochającą relację z samymi sobą, co jest niezbędne dla naszego dobrostanu emocjonalnego i duchowego. Ponadto przebaczenie uczy nas znaczenia uwolnienia uraz wobec innych. Często dźwigamy żale i urazy wobec osób, które nas zraniły lub zawiodły, co może uniemożliwić nam pójście naprzód i życie pełnią życia.
Praktykując przebaczenie, uwalniamy się od tych negatywnych uczuć i otwieramy się na uzdrowienie i pojednanie. Nie oznacza to, że powinniśmy zapominać lub minimalizować działania innych, ale raczej, że powinniśmy nauczyć się puścić i iść naprzód, abyśmy mogli żyć w pokoju i harmonii. Trzecie słowo, ufam, uczy nas znaczenia powierzenia naszych trosk i lęków wyższej mocy przed snem. Często kładziemy się spać, martwiąc się problemami i wyzwaniami, które są poza naszą kontrolą, co może uniemożliwić nam prawdziwy odpoczynek. Praktykując zaufanie, uczymy się uwolnić te troski i ufać, że wszystko wydarzy się we właściwym czasie i we właściwy sposób. Pomaga nam to pielęgnować poczucie pokoju i spokoju, nawet w obliczu niepewności życia. Ponadto zaufanie uczy nas znaczenia życia w teraźniejszości. Często jesteśmy tak zajęci przyszłością lub przeszłością, że zapominamy docenić i cieszyć się teraźniejszością. Praktykując zaufanie, uczymy się uwolnić te troski i skupić się na teraźniejszości, gdzie naprawdę dzieje się życie. Pomaga nam to pielęgnować poczucie wdzięczności i zadowolenia, nawet w obliczu trudności i wyzwań życia. Zaufanie uczy nas również znaczenia wiary w siebie i w nasze umiejętności. Często wątpimy w siebie i w naszą zdolność do stawienia czoła i pokonania wyzwań życia, co może uniemożliwić nam osiągnięcie naszego pełnego potencjału. Praktykując zaufanie, uczymy się wierzyć w siebie i w naszą zdolność do radzenia sobie z każdą sytuacją, jaką życie nam stawia. Pomaga nam to pielęgnować poczucie mocy i pewności siebie, co jest niezbędne dla naszego wzrostu osobistego i duchowego. Ponadto te trzy słowa i praktyki uczą nas znaczenia pielęgnowania zdrowej i odnawiającej nocnej rutyny. Często zaniedbujemy naszą nocną rutynę i nie poświęcamy wystarczającej uwagi naszemu odpoczynkowi i relaksowi, co może negatywnie wpłynąć na nasze zdrowie i dobrostan. Wprowadzając te praktyki do naszej nocnej rutyny, tworzymy świętą przestrzeń dla odpoczynku, refleksji i odnowy, co jest niezbędne dla naszego dobrostanu fizycznego, emocjonalnego i duchowego. Te praktyki uczą nas również znaczenia tworzenia odpowiedniego środowiska do snu i relaksacji. Często nasze środowisko snu jest pełne rozproszeń i bodźców, które mogą uniemożliwić nam prawdziwy odpoczynek. Tworząc spokojne i spokojne środowisko, sygnalizujemy naszemu ciału i umysłowi, że nadszedł czas na odpoczynek i relaks. Może to obejmować takie rzeczy jak wyłączanie elektroniki, przyciemnianie świateł i tworzenie czystej i uporządkowanej przestrzeni. Ponadto te praktyki uczą nas znaczenia dbania o nasze ciało i umysł przed snem. Często zaniedbujemy nasze zdrowie i dobrostan i nie poświęcamy wystarczającej uwagi naszym potrzebom fizycznym i emocjonalnym.
Wprowadzając praktyki takie jak medytacja, głębokie oddychanie i rozciąganie do naszej nocnej rutyny, dbamy o nasze ciało i umysł, przygotowując je na głęboki i odnawiający sen. Te praktyki uczą nas również znaczenia refleksji nad naszym dniem i naszymi działaniami przed snem. Często kładziemy się spać bez refleksji nad naszym dniem i bez zastanowienia się, jak nasze działania i wybory wpłynęły na nas samych i innych. Poświęcając czas na refleksję nad naszym dniem, pielęgnujemy większą świadomość i zrozumienie siebie i naszego wpływu na świat. Pomaga nam to rosnąć i ewoluować jako jednostki i żyć życiem bardziej zgodnym z naszymi wartościami i celami. Wreszcie, te praktyki uczą nas znaczenia pielęgnowania postawy otwartości i gotowości przed snem. Często kładziemy się spać z umysłem pełnym myśli i trosk, co może uniemożliwić nam prawdziwy odpoczynek. Pielęgnując postawę otwartości i gotowości, tworzymy przestrzeń dla wglądów, inspiracji i wskazówek, które mogą nam pomóc w nawigowaniu po wyzwaniach i możliwościach życia. Pomaga nam to budzić się z poczuciem jasności i celu, gotowi do stawienia czoła nowemu dniowi z odwagą i determinacją. Podsumowując, trzy słowa i praktyki przekazane przez Ojca Pio – dziękuję, przebacz i ufam – oferują potężny i transformujący przewodnik do pełniejszego, bardziej spokojnego i znaczącego życia. Wprowadzając te praktyki do naszej nocnej rutyny, pielęgnujemy większą świadomość, wdzięczność i zaufanie w siebie i w świat wokół nas. Pomaga nam to stawić czoła wyzwaniom życia z większą odpornością i optymizmem oraz żyć życiem zgodnym z naszymi najgłębszymi wartościami i celami. Niechaj przyjmiemy te praktyki z otwartym sercem i gotowym umysłem i niech doświadczymy pokoju, radości i pełni, jakie mają do zaoferowania. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, kliknij przycisk subskrypcji i włącz dzwonek powiadomień. Dlaczego? Ponieważ co tydzień dzielę się takimi istotnymi informacjami, objawieniami i radami Ojca Pio, które mogą chronić Twoje życie i życie Twoich bliskich. Podziel się tym filmem z tymi, których kochasz. Wiele osób potrzebuje usłyszeć te słowa nadziei i przemiany. Mądrość Ojca Pio żyje dalej przez tych, którzy wprowadzają w życie jego nauki. Zachęcam Cię do napisania w komentarzach, jak te trzy słowa wpłynęły na Twoje życie. Podzielenie się swoim doświadczeniem może zainspirować innych do rozpoczęcia własnej drogi przemiany. I pamiętaj, nie chodzi o powtarzanie pustych słów, ale o tworzenie świętego momentu każdej nocy, przestrzeni spotkania z samym sobą i swoją wiarą. Te trzy słowa, dziękuję, przebacz i ufam, są dziedzictwem Ojca Pio dla nas wszystkich, prezentem, który może przekształcić nasze noce, a wraz z nimi całe nasze życie. Nie zapomnij zasubskrybować kanału Wieczna Wiadomość Ojca Pio po więcej wiadomości nadziei i przemiany.